Jaka jest pana ulubiona potrawa?
To by trzeba się małżonki spytać.
Jest super, widać, że to morsowanie nie poszło w las, tylko że w zdrowym ciele zdrowy duch.
Ledwo uszłyśmy z życiem, ale bardzo polecamy Gruzję, bardzo ładna.
Sylwia.
Andrzej z Warszawy.
Nadia.
Nadia. Kochani z Warszawy, czyli rozumiem, że przyjechaliście tutaj na wakacje.
Tak jest, wczasujemy w Rewie, ale dzisiaj zrobiliśmy sobie wycieczkę do Sopotu.
Panie Geńku, czy kocha pan podróżować?
No, ja już mam prawie 80 lat, także rowerkiem jeżdżę prawie co dzień w lato, nie?
Drogie panie, gdzie lubicie najbardziej jeździć na wakacje?
Na pewno nie tutaj.
O, dlaczego?
Bo tu mieszkamy.
Okej, no to w takim razie to gdzie lubicie? Poza Sopot, poza Trójmiasto?
Włochy. I góry.
Kochani, zadajemy tutaj pytania związane między innymi z programem Kobieta na krańcu świata Martyny Wojciechowskiej. Zdarzało wam się oglądać?
Tak, oczywiście.
To powiedzcie proszę, czy wy preferujecie podróż zaplanowaną na własną rękę, czy all inclusive?
To zależy. All inclusive jest wygodniej, ale w sumie nie próbowaliśmy na własną rękę nigdy, bo było łatwiej i nie ma czasu.
Na własną rękę, my zawsze.
Na własną rękę.
O, i szczególnie pod namiotem.
O proszę! I śpicie wszyscy razem pod namiotem?
Tak jest, tak jest.
Znaczy, no Teraz akurat nie, teraz mamy kwaterę, ale lubimy pod namiot sobie tam pojechać.
Ostatnio bywało tak, że all inclusive, aczkolwiek zostaliśmy zarażeni przez znajomych takim sposobem podróżowania na własną rękę, więc może następnym razem spróbujemy sami.
Raczej all inclusive.
Właśnie wróciliśmy z Zanzibaru w czerwcu, więc wybraliśmy all inclusive, super.
O proszę, i jak było w Zanzibarze?
Bardzo zadowoleni byliśmy.
A macie jakieś wspólne zdjęcie, które moglibyśmy pokazać? Drogie panie, czy wy lubicie podróżować?
Bardzo.
A na własną rękę czy all inclusive?
Różnie. To znaczy my podróżujemy z seniorami, bo my jesteśmy już seniorkami i mamy klub seniora w Kędzierzynie i z nimi podróżujemy.
Macie może jakieś wspólne zdjęcie w telefonie z jakiejś podróży, gdzie byłyście razem? Zobaczcie, drodzy państwo, tak trzeba żyć. Podróż z biletem powrotnym czy bez?
Bez, z kinią bez.
No, zgadza się wszystko.
Teraz wakacje się już kończą. Byliście gdzieś w tym sezonie?
Nie, my mieszkamy w Anglii i przyjeżdżamy tu na wakacje.
Okej, czyli w Sopocie są wasze wakacje.
No, bardziej w Gdańsku, ale...
A gdzie lubicie podróżować? Jeżeli nie po Polsce, to gdzie za granicą?
No, na razie Polska. Na razie Polskę zwiedzamy naszą.
Po pandemii to my tak raczej w Polsce, ale Chorwacja jeszcze. A wcześniej była Bułgaria, Chorwacja też tak przed pandemią.
Tym rowerkiem tutaj po terenie Trójmiasta, czy gdzieś dalej czasem udaje się panu wyjechać?
Tak przeważnie to tak, bo mieszkam w pobliżu w Brzeźnie, nie? Brzeźno, dzielnica.
Jakaś taka najwspanialsza życiowa podróż, niekoniecznie rowerem.
Nie, to tak wie pani.
Wszędzie jest cudnie, wszędzie
są wspaniałe podróże.
A kraj, który do tej pory najbardziej cię zachwycił?
Zdecydowanie Malediwy.
Chyba najlepsze wakacje mieliśmy w Meksyku i to chyba taki jest kierunek, gdzie warto jechać, jest dużo do zwiedzania.
No i nie wiem, tak jak porównując inne kraje, no to tam naprawdę all inclusive is all inclusive. Myślę, że tam jest bardzo dobrze pojechać i tylko, że to trzeba mieć też porównanie. Różne zakątki świata i wtedy wie się, gdzie było najlepiej.
Na ile wcześniej trzeba zaplanować taką podróż z seniorami?
To znaczy my już dostajemy oferty na jesień, po 6 stycznia już zapisujemy na cały rok.
Po Polsce czy również za granicą?
Za granicą również.
Jeżeli planujecie wycieczkę, na przykład tutaj do Sopotu, to ile wcześniej musicie ją zaplanować?
Na rowerach pół godziny.
Jak pojechaliśmy na Zanzibar, to już wycieczkę planowaliśmy w styczniu, ale to była taka decyzja spontaniczna.
Ile wcześniej planujesz wycieczkę?
4 miesiące?
O proszę, a co się musi znaleźć w twojej walizce? I czy tą walizkę też już zaczynasz przygotowywać 4 miesiące wcześniej, czy kilka dni wcześniej?
Walizkę zdecydowanie dopiero 2 dni przed podróżą, no a krem i bikini to podstawa.
3 obligo przedmioty, które musicie ze sobą zabrać w podróż.
SPF na pewno, okulary, no i bajkery jakieś na pewno.
A SPF jakiej wysokości?
50.
Kosmetyczka, odzież wierzchnia, buty, buty na przebranie, no wiadomo, środki sanitarne, higieniczne, płaszcz przeciwdeszczowy.
To jakieś najmilsze wspomnienie albo coś, co was najbardziej zaskoczyło?
O, co nas najbardziej zaskoczyło, to ruch drogowy w Gruzji ostatnio, jak byłyśmy. No, ledwo uszłyśmy z życiem, ale bardzo polecamy Gruzję, bardzo ładna. I to nas zaskoczyło. A tak to my zawsze mamy dobre wspomnienia ze sobą, więc...
A jak wygląda ruch drogowy w Gruzji? Co was najbardziej zaskoczyło w tym?
No, problem polega na tym, że tam nie ma praktycznie ruchu. <laughs> Tak, każdy jeździ jak chce i z każdej strony trzeba się spodziewać jakiegoś uderzenia.
Jeszcze dodamy, że jesteśmy morsami.
My od 12 lat morsuję.
Przepiękne jest morsowanie, przepiękne. Mamy najstarszą kobietę, która ma pani Krysia 96 lat.
96 lat ma. I
Jest wspaniała kobieta. Nie opuszcza co rok, tylko jeździ z nami.
Chciałabym, żebyście też się przed tą ramówką rozgrzali. Zobaczymy może, które z was sobie lepiej poradzi. O, czyli wprawiony. No super, ja widzę, że to para, która nie tylko kocha podróże, ale również sport macie we krwi. Jest super, widać, że to morsowanie nie poszło w las, tylko że w zdrowym ciele zdrowy duch. No brawo, Zuzia sportsmenka. Zuziu, to teraz zobaczmy, jak sobie tata radzi z tym wyzwaniem.
Jak to się robi, Zuzia? Trzeba się kręcić.
Oj, proszę, ale 3 razy było, czasami się mówi do 3 razy sztuka. Czy wy lubicie gotować, czy raczej jesteście zwierzakami knajpianymi i jecie na mieście?
Do restauracji raczej.
Potem zmywanie po tym całym gotowaniu, także lepiej restaurację wybrać.
A jak wakacjujecie pod namiotem, to posiłki przyrządzacie sami, czy udajecie się wtedy do restauracji?
Różnie, różnie, ale lubimy też sami pokazać młodej podróżniczce, jak to właśnie jest. Nie tylko all inclusive, ale nasze piękne rejony nad rzeką czy nad jeziorem.
Na wakacjach odpoczywam, więc nie gotuję sama.
Okej, a co najbardziej lubisz jeść podczas wakacyjnych podróży?
Lubię próbować regionalnych potraw, czyli potraw z krajów, w których się znajdujemy.
Wy jesteście dla siebie?
Matka, córka.
Czy lubisz obiady, które gotuje mama?
Oczywiście, są najlepsze na świecie.
A co najbardziej lubisz jeść, co mama ci gotuje?
Kurczak w sosie śmietanowym z pietruszką.
I czy to jest rzeczywiście danie, które pani też najbardziej lubi przygotowywać?
Tak, bo najprościej i najszybciej.
A młoda podróżniczka, jakie danie rodziców najbardziej lubi?
Spaghetti.
Spaghetti, tak jak wszystkie dzieci. Wolisz, jak gotują rodzice, czy obiad u dziadków?
Rodzice.
Rodzice. A co najbardziej lubisz ugotowanego przez rodziców?
Rosół.
A czy zdarza wam się tak, że idziecie na obiad do swoich rodziców, czyli ty do rodziców swojego partnera albo ty do rodziców swojej partnerki i coś wam nie smakuje i nie wiecie wtedy, jak wybrnąć z tej sytuacji?
No nie wiem, to już bardziej Paulina musi powiedzieć, jak to jest.
Nie no, raczej nie. Wszystko jest zawsze okej.
A kuchnia mamy czy kuchnia babci?
Babci.
Waszą stację lubię oglądać.
Naszą stację pan lubi oglądać, bardzo nam miło, ale pan wygląda na zdrowego, wysportowanego i na takiego, co się dobrze odżywia. Jaka jest pana ulubiona potrawa?
To by trzeba się małżonki spytać. <laughs>
No to jaka jest ulubiona potrawa, którą przygotowuje panu małżonka?
No to różnie, to wie pani, to...
Jakieś ziemniaczki, kotlecik, mizeria?
No tak, że to kaszka gryczana, tak różnie, nie?
A czy pan też czasem dla żony gotuje?
No tak raczej jest kierowniczką kuchni małżonka, nie?
Czy masz może jakieś zdjęcie swojej ulubionej potrawy albo z wakacji, które mogłabyś mi pokazać? Może być z Malediw.
O kurczę, a może być śniadanie z dzisiaj?
A może być śniadanie z dzisiaj, pewnie. Co to dokładnie było? Jak się nazywa to danie śniadaniowe?
To był tost z łososiem i twarożkiem, rukola, pomidorki koktajlowe, pysznie.
Co najbardziej podoba Ci się tutaj w Sopocie?
No, restauracja, tak.
Tak?
Dzień dobry, dzień dobry.
Pierwszy raz jesteśmy we Władysławowie w tych rejonach, właśnie pierwszy raz jesteśmy emeryci tutaj, także na przyszły rok na pewno tu przyjedziemy. A teraz o godzinie 6 jesteśmy regularnie nad Bałtykiem i kąpiemy się regularnie codziennie.
We Władysławowie.
We Władysławowie.